Witam, z tej strony Ogrodnik, a dzisiaj wam pokażę, jak przyciąć wiśnie. Dobra, to bierzemy sekator. Ok. I po pierwsze co tniemy, to tego wilka tu tniemy. Tniemy go tutaj. O. Na przykład. O. I ucięty, dobra. Ucinamy jeszcze tak. Przejdziemy sobie tutaj. Utniemy sobie tu, bo tu idzie tutaj w koronę, to tniemy go o, właśnie tu. Czekajcie. Oj, ten sekator to już się rozwalił. O kurde, sekator mi się rozwalił. A to ja wam pokażę, jak naprawić sekator. To się robi tak, tak. Jedną ręką nie pokażę. Przykręcamy. Mocno. No cóż. A tu jest śrubka. Aha, dobra. To czekajcie, ja naprawię sekator, ok? Dobra, jestem już. No nie wiem, może przetniemy tą gałązkę jeszcze. Dobra. A kurde. No. Tfu. Kurde. Dobra, ale ucięte jest, dobra, niech się nic robię. Tu ucięliśmy, dobra. No przepraszam, sekator muszę nowy kupić, bo jest naprawdę z nim źle. Niestety, nie wiem, czy w ogóle filmik zrobimy.
Dobra, to tak, utniemy jeszcze tutaj tego wilka. Gdzieś tu. O, tak, tutaj. O. Ucięliśmy. Ten czubek utniemy gdzieś tu. O. Czekajcie. Dobra, ucięliśmy. Okej. Dobra. Niestety, kurde, ten sekator mnie wkurza już. Powoli. Dobra, utniemy sobie jeszcze. O, tam jest jakiś wilk. Dobra. To tutaj tniemy. Tego wilka tniemy akurat tutaj. O. No tutaj będą kwiaty ogólnie, bo patrzcie, jakie są pąki. Czekajcie, jak ktoś tam jedzie? Kurde, jedzie ktoś. Spadamy. Na razie koniec. Pauza. Dobra, jestem z powrotem. Ogólnie naprawiłem sobie sekator, bo już mnie wkurzał. Tam możemy ciąć ogólnie. Ten sekator już jest stary, więc już tam musi być. Więc utniemy sobie tą gałązkę sobie utniemy. O, tutaj. O, no. O, ta to tnie nawet. Oby tak cięło jakoś. Dobra. O, <clears throat> przede wszystkim utniemy sobie tą gałązkę, bo przeszkadza. O, tą. O, przy samym. O, dobra, tnie. No tą już nie, bo już idzie tutaj. Można ją tylko skrócić. O, dobra. Tnie teraz. No, no. Dobra. Ta jest chyba sucha, to, albo tu sobie utniemy. Tą tutaj, o.
Dobra. Tą sobie nie utniemy, bo jest ok. Pójdziemy sobie tutaj i utniemy sobie. Tą sobie utniemy, bo tutaj będzie przeszkadzała raczej. Albo... Dobra, to utniemy ją. Tutaj. O. I utniemy sobie tutaj, jak do góry tak idzie. Niepotrzebnie właśnie. Utniemy sobie tu, przy tym właśnie pąku. O, tutaj. O. Dobra. Tniemy sobie, o, tutaj. Dobra. Idziemy sobie tu. Patrzymy. I tniemy teraz tutaj nie. Tam, gdzie przeszkadza. Na przykład utniemy sobie tą dolną tutaj. O, tutaj tą dolną. Dobra. I co tam jeszcze? Niech popatrzę. Mhm. Ogólnie to fajnie jest. No może być. No chyba, że jeszcze utniemy sobie trochę tą, bo ta jest długa nawet. Przy tym, o. Dobra. Okej. Tak to właśnie wygląda, proszę Państwa. Utniemy sobie, o. Tą sobie utniemy, bo jest za długa trochę. Gdzieś tu. O, dobra. No i co? Tu będą kwiaty wszędzie. No i co? I to by było na tyle raczej. Więc jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!